Gdy do twoich uszu dociera niepokojący dźwięk dochodzący z któregoś z kół, zachowaj spokój. Znajdź bezpieczne miejsce na postój. Może to być miejsce obsługi podróżnych na autostradzie, pobocze. Wyłącz silnik. Wrzuć bieg. Na spadku lub wzniesieniu drogi skręć koła do krawędzi lub osi jezdni. Zaciągnij hamulec ręczny. Włącz światła awaryjne. W razie niedostatecznej widoczności włącz światła pozycyjne lub postojowe. Załóż kamizelkę odblaskową. To nie rewia mody. Pamiętaj, bezpieczeństwo przede wszystkim. Spójrz w lusterko, sprawdź, czy nic nie nadjeżdża. Ustaw trójkąt ostrzegawczy w odpowiedniej odległości za samochodem. W terenie zabudowanym 0 do 1 metra, w terenie niezabudowanym 30 do 50 metrów, na drodze ekspresowej lub autostradzie 100 metrów. Uwaga! Za nieustawienie trójkąta grozi mandat. Masz do wyboru pytanie do kierowców, telefon do przyjaciela, zrób to sam. Którą opcję wybierasz?